A teraz przechodzimy do części drugiej, czyli tego takiego podsumowania ze szkolenia, które prowadził Rafał Marks na stronie P Z B S u na YouTubie. Także oczywiście podlinkuję, to tam mówiłem o tym. No i dobra, pięć tutaj tak mam takich podpunktów, które sobie wylistowałem, czyli Rafał tam opowiada o rzeczach jak takie ogólne wnioskowanie z licytacji, czyli jak wistować w oparciu o to, co się działo podczas licytacji. Następnie w drugim punkcie będzie dodatkowa ilość informacji, która może płynąć z tej licytacji. Potem porozmawiamy o atrakcyjności wistów przeciwko bezatu, tak samo przeciwko grze w kolor. No i na koniec zostawimy sobie jeszcze wist atutowy, jakie są przesłanki za i przeciw, kiedy wistować w ten kolor uzgodniony przez przeciwników jako atutowy. No to dobra, lecimy z pierwszym punktem. Dobra, po pierwsze Rafał, co też znowu nie skłamię, nie wiem, czy już o tym mówiłem, ale no jeden z najlepszych, najsilniejszych brydżystów w Polsce, także no nie chcę tutaj oczywiście robić z niego jakiejś wyroczni niezachwianej, no ale chłop generalnie umie grać, no wie, wie co mówi, także naprawdę. No, no i dobra, no i co on tam mówi? No przede wszystkim on wielokrotnie w tym materiale podkreśla to, że wybór koloru wistu jest ważniejszy niż atrakcyjność konfiguracji w ogólnie w pozostałych kolorach. Czyli najważniejsze jest to, żeby zdecydować się na kolor, który powinien być poprawny w tym wiście, czyli to jest albo kolor partnera, albo jakiś kolor nielicytowany podczas licytacji i tak dalej. I nawet jeżeli tam mamy jakiś dziwny układ, jakiś, nie wiem, jakiś widł, jakiś król dama wal, król walet dziewięć albo coś takiego, ale uznaliśmy, że to ten kolor jest najlepszy, to ten kolor ma najlepszy potencjał, żeby brać lewy i obkładać kontrakt, no to to jest ważniejsze niż gdybyśmy na przykład mieli w jakimś innym kolorze bardzo ładny sekwens, coś takiego. Także to jest priorytet, wybór, wybór koloru wistu. Następnie wist w kolor partnera. No generalnie prawie zawsze jest to jakaś przesłanka, jeżeli partner licytował jakiś kolor, wchodził do tej licytacji, coś próbował nam pokazać, no to wist w kolor partnera prawie zawsze będzie naszym wyborem, prawie zawsze to będzie jakiś korzystny wist, no bo chcemy wyrabiać lewy, albo jeżeli mamy krótkość, no to jest też duża szansa, że weźmiemy jakąś tam przebitkę. Jeden wyjątek, jeżeli mamy asa w tym kolorze, no to znowu wisty spod asa, zwłaszcza przeciwko grze w kolor, no są dosyć ryzykowne. No oprócz tego as to jest tempo, as jest zawsze tym kontrolerem całego koloru, to jest najstarsza karta. Także mamy tutaj bardzo dużo możliwości z tym asem, możemy przepuścić jedno, jedno zagranie w koło, możemy wskoczyć dopiero za drugim razem i tak dalej. Także ten as jest bardzo ważny, nie zgrywaj tych asów na początku, no bo ułatwiasz rozgrywającemu rozgrywkę po prostu. No i jeszcze druga sprawa, jeżeli partner na przykład nie ma króla w tym swoim kolorze, miał na przykład jakiegoś tam walet, dama walet dziesięć, no to znowu nie wistuj tym asem, bo jeżeli rozgrywający ma króla, no to lepiej będzie, jeżeli to partner, jak dojdzie tam przy okazji do głosu, no to żeby on podegrał tą damę i teraz rozgrywającego król będzie w impasie, a tak jak zawistujesz tym asem, no to już będzie po ptokach, no bo król weźmie lewe, także Nie rób tak. Drugi wyjątek z tym wistem w kolor partnera jest wtedy, kiedy spodziewamy się, że rozgrywający bardzo dobrze trzyma ten kolor, albo ma renons, nie wiem, licytowali jakąś tam, jakieś tam cubidy i wskazali, że no nie boją się tego wistu, że partner wchodził jakimś tam kolorem, ale generalnie potem hardo licytowali to bez atu, trzy bez atu albo jakiś tam jeszcze wyższy kontrakt, no to wtedy też warto rozważyć wist w inny kolor. Oczywiście jeżeli masz jakąś rozsądną alternatywę, no jeżeli pozostałe kolory nie wyglądają zbyt atrakcyjnie, no to ostatecznie jasne, no wychodź w ten kolor partnera, no nie ma co zrobić. Okej, dalej mamy wist w kolor przeciwników. No prawie nigdy nie chcesz tego robić. No to generalnie wyrabiasz lewki przeciwnikowi, no to chyba nie chcesz tego robić, prawda? Chcesz wyrabiać lewki swoje, swoje, prawda? Chcesz wyrabiać lewki, żeby, żeby obkładać ten kontrakt, a nie pomagać rozgrywającemu brać jak najwięcej lew, prawda? Także prawie nigdy nie wistuj w ten kolor rozgrywającego, który oni zgłaszali, który będzie jakimś tam roboczym kolorem, w którym będą wyrabiali lewy. No i do tej sytuacji oczywiście też mamy wyjątki. Pierwszy jest taki, że to jest kolor atutowy, czyli tutaj możemy oczywiście rozważyć ten wist. Generalnie jest to uznawany za wist pasywny, no ale niekiedy jest to też jedna z najlepszych opcji, że którą można, na którą można się zdecydować. No i drugi wyjątek, jeżeli mamy wszystkie wisty ryzykowne, no to czasami ten wist w kolor przeciwników po prostu będzie najmniej ryzykowny. Czyli tutaj znowu, no musimy wybierać jakieś mniejsze zło, także no to się do, finalnie do tego sprowadza. Dobra, jakie jeszcze inne wnioski z tej licytacji mogą płynąć? Okej, no to wspomniałem o tym kolorze roboczym w dziadku. Jeżeli się spodziewamy, że właśnie w dziadku wystawi się jakiś sześciokart, w którym rozgrywający będzie chciał wyrabiać jakieś lewy, no to wtedy zależy nam na tym, żeby dać wist agresywny, czyli z tego sekwensu zagrywamy od razu figury, wyrabiamy lewy, od razu chcemy coś tutaj zdziałać z partnerem, bo, no bo wiemy, że ten kolor roboczy jak zaraz zostanie wyrobiony, no to na niego wszystko wyje, wyjedą jakieś przegrywające z ręki rozgrywającego, prawda? Albo na bezatu weźmie on po prostu bardzo dużo lew, a my nie zdążymy wyrobić własnych. Także to jest ta kwestia, kiedy się zdecydować na ten wist agresywny. Następnie, no w kontrze do tego, jeżeli nie ma czegoś takiego, nie był zgłaszany jakiś długi kolor powtarzany przez przeciwników tam kilkukrotnie czy dwukrotnie, no to możemy się spodziewać, że kolory są w miarę równo podzielone i rozgrywający będzie musiał rzeźbić we wszystkich z nich, żeby, żeby wyrobić te lewki, które mu są potrzebne do zrealizowania kontraktu. No to wtedy raczej chcemy dać wist bardziej pasywny, taki bezpieczny, czyli na przykład z samych blotek albo z jakiegoś pełnego sekwensu. No w ogóle z pełnego sekwensu no to jest najlepszy wist, jaki może się zdarzyć, no bo jest i bezpieczny, a jednocześnie atakujący, wyrabiający nam nasze lewki, także to jest generalnie zawsze dobrze. Ale jeżeli rozpoznasz taką sytuację, że była licytacja typu, nie wiem, jedno karo, jedno pik, jedno bezatu, dwa bezatu, trzy bezatu, no to okej, były tu jakieś kolory w licytacji, ale nic nie świadczy o tym, że to są jakieś długie kolory, sześciokartowe na przykład, więc tutaj rozgrywający będzie musiał dużo trafiać i może jakieś tam zbłąkane figury na waszych rękach, jakiś pojedynczy król albo jakaś dama czwarta albo coś takiego, będzie on musiał zgadywać, gdzie to wszystko jest. Także nie ułatwiaj mu tego, nie wistuj spod tych figur, tylko wybierz jakiś wist pasywny, taki, który nie wypuści tej lewki. Dobra, kolejna przesłanka, jaka może z licytacji wynikać, no to jest to, że gra będzie się toczyła na przebitki. Czyli tutaj najczęściej albo rozgrywający ze swoim partnerem, który będzie dziadkiem, licytowali jakieś dwukolorowe konwencje, na przykład jakieś dwukolorówki pięć pięć albo coś takiego. Albo otwierający otworzył jakimś starszym kolorem, na przykład jedno pik, usłyszał w odpowiedzi, no nie wiem, jakieś jedno bezatu i teraz jeżeli rozgrywający zgłosił drugi kolor, często po prostu krótszy, na przykład dwa karo, i teraz partner tego rozgrywającego mu go wypasował, no to możemy się spodziewać, że ma fit karowy, no bo wybrał te kara, prawda, nie zniósł w dwa pik, nie wybrał pików, które były zgłoszone jako pierwsze, no to możemy się teraz spodziewać, że skoro ma fit karowy, prawdopodobnie będzie miał krótkość pikową. Rozgrywający teraz będzie chciał przebijać te swoje długie piki w tym dziadku, w którym te piki będą krótsze i będę, będzie miał tam te atuty, te kara, prawda, czyli będzie chciał nimi przebijać. No to dobrze jest wtedy dać wist w atu, no bo łączysz mu te atuty, jakby zmuszasz go do ściągania atutów. I tutaj też generalnie zasada jest taka, że wiadomo, dużo się mówi o tym, że kto nie ściąga atutów, ten chodzi bez butów. Także można poczynić też takie kontr, jakby kontrdedukcję do tego, że jeżeli rozgrywający nie ściąga tych atutów, no a w zasadzie powinien, no bo chce pozbyć się jakby atutów z rąk obrońców, prawda? No to oznaczać to może, że on chce najpierw samodzielnie sobie przebić w tym krótkim stole tymi atutami, więc teraz to my powinniśmy wziąć tą odpowiedzialność na siebie i ty nie chcesz ściągać atutów, no to to my tobie ściągniemy te atuty. Znowu w drugą stronę, jeżeli on chce ściągać te atuty, no to my powinniśmy szukać tu takich op- jakichś opcji przebitkowych, no bo rozgrywający się przed tym chce zabezpieczyć ściągając te atuty, prawda? No także tak to mniej więcej działa. Dobra, jeszcze inna przesłanka, no to jest brak zatrzymania w kolorze, czyli znowu chcemy wistować ten kolor, no bo przeciwnicy go nie trzymają, także jest tutaj też szansa wzięcia szybkich lew, które, które no mogą po prostu obkładać kontrakt albo przybliżać nas do obłożenia tego kontraktu. No i tutaj pierwsza przesłanka, jaka może za tym stać, no to albo nie było cubidu i przeciwnicy dotarli gdzieś tam do strefy szlemowej, szlemikowej, albo do kontraktu na poziomie pięciu, no to to znowu, jeżeli nie zgłaszali cubidu, nie, nie zgłaszali jakichś stoperów w tym kolorze, no to jest szansa, że mamy tam do wzięcia dwie lewe albo może nawet trzy i obłożymy im ten kontrakt. Tak samo może być w przypadku, gdy były zgłaszane różne kolory przez przeciwników, ale ostatecznie nie grają oni w bezatu. Także to znowu może oznaczać, że któryś kolor nie jest trzymany, w, którym w którymś kolorze obawiają się, że no zjedzie im na przykład pięć lew na trzy bezatu i przegrają bez jednej. Także to też jest coś, o czym warto pamiętać. No i druga przesłanka, taka mniej wyraźna, generalnie jeżeli jakiś kolor w licytacji nie był licytowany, no to też z jakąś tam szansą, z jakąś tam dozą optymizmu możemy się spodziewać, że że no rozgrywający nie ma w tym kolorze zatrzymania, albo że jeżeli ma, no to to jest jakiś na przykład tam goły as, albo tylko trzymanie po prostu jednokrotne. No jeżeli mu je wytrącimy na wiście, no to będziemy mieli nasze lewy gotowe i będziemy mogli wziąć te trzy dodatkowe lewy albo cztery dodatkowe lewy, jeżeli na przykład zawistowaliśmy z pięciokartu. Dobra, kolejny punkt. Wisty przeciwko bezatu, czyli mamy tutaj przesłanki oraz ideę. Tutaj podzieliłem właśnie ten punkt trzeci oraz czwarty na takie dwa poddziały, że tak powiem, czyli w pierwszym tym poddziale to będzie wist przeciwko bezatu na podstawie pewnych przesłanek oraz idei, a następnie będzie druga część, czyli co robić, jeżeli nie ma żadnych przesłanek. No dobra, no to najpierw chcemy wistować z koloru pięciokartowego, jakby to jest nasz priorytet. Jeżeli chcemy obkładać kontrakty typu trzy bezatu albo dwa bezatu, no to musimy wybrać jakiś kolor pięciokartowy, w którym mamy szansę wyrobienia po prostu jak największej ilości lew. Następnie Chcemy się skupić na jak najbezpieczniejszym wiście, czyli znowu, to jest dalej, zależy to od sytuacji, no czasami musisz dać agresywny wist, jeżeli się spodziewasz tego koloru roboczego i tak dalej. Ale generalnie chcesz wybrać najbezpieczniejszy wist, który nie wypuści ci żadnej lewki. No a tak się składa, że te właśnie wisty spod czwartego króla czy spod czwartej damy, no często po prostu ułatwiają rozgrywkę rozgrywającemu, także lepiej dać jakiś wist pasywny z samych blotek. I wtedy nawet jeżeli trafimy do jakiejś figury u partnera, no to dobra, no trudno się mówi, no ale była szansa, że rozgrywający i tak sam by trafił tą, tą figurę w impasie. Także wist pasywny, najbezpieczniejszy, czasami ten, który nie wypuszcza lewki. No i tutaj właśnie te wyjątki, o których mówiłem, czyli mamy ten kolor roboczy, no to tutaj staramy się, jeżeli sami nie mamy żadnej piątki atrakcyjnej do wistu, staramy się tą piątkę wyobrazić sobie u partnera w ręce, czyli my możemy mieć jakieś trzy blotki albo dwie blotki nawet. Jest duża szansa, że partner ma w tym kolorze pięć okart. Staramy się wymyślić taki wist, żeby trafić u niego w tą piątkę, że jeżeli my sami sobie nie wyrabiamy tego koloru, no to spróbujmy go partnerowi wyrobić. Dobra, wisty w kolory przeciwników. Jeżeli już musimy dać ten wist w kolor przeciwnika i wyrabiać mu te lewki, no to czasami znowu mamy inne wisty bardziej ryzykowne albo nic, żadnej alternatywy, no to czasem się zdarzy tak, że zawistujemy też w ich kolor. No i jak to robić? Znowu, jeżeli mamy kolor, który wyświetli się u rozgrywającego w ręce, no to chcemy wistować z długości, czyli mamy jakąś długą figurę, na przykład piątego króla albo czwartego, tam jakiegoś szóstego, nie wiem, cokolwiek. No to tutaj znowu, no nie jest to wist optymalny, ale przynajmniej no to nie stracimy zbyt dużo lew, no bo rozgrywający ten kolor nie będzie w stanie go jakoś bardzo szybko wyrobić, no bo my będziemy mieli za jego kolorem tą opozycję. I tak samo z perspektywy partnera, zwistujemy kolor dziadka, kiedy to my mamy krótki kolor, no bo znowu spodziewamy się, że partner ma długi kolor za kolorem dziadka. Także tak to wygląda. No nie wistuj z długiego koloru, jeżeli spodziewasz się, że w dziadku jest ten kolor, no bo rozgrywający będzie to po prostu elegancko wiedział i będzie wszystkie te figury, wszystkie te wartości w twoim kolorze impasował w kolorze dziadka, także o to w tym chodzi. Wistuj z koloru krótkiego, bo wtedy prawdopodobnie to partner ma figury za kolorem dziadka, no i on będzie brał te lewy oczywiście. No i dobra, znowu jeżeli mamy podejrzenie złych podziałów, czyli znowu była jakaś dynamiczna licytacja, dużo kolorów zgłaszanych w licytacji, powtarzanie tych kolorów, ale ostatecznie, nie wiem, wybrali kontrakt trzy bezatu albo nawet jakieś cztery bezatu, zatrzymali się w czymś takim dziwnym, no to znowu chcesz dać wist pasywny z krótkości, nie chcesz ułatwiać tutaj rozgrywki żadnego z kolorów, także dajesz wist z krótkości, spodziewając się, że to partner ma długi ten kolor i nawet jeżeli w dziadku jest ten kolor do wyrobienia, no to partner ma wartości za tym kolorem. Także to jest taki wist, który powinniśmy rozważyć. No to dobra, wszystko fajnie, co mamy przesłanki, mamy jakieś pomysły, idee, ale co jeżeli nic nie wiemy, nic nie umiemy, nie chce nam się w ogóle myśleć, no to wtedy jaka jest hierarchia tych wistów? Co wybrać, kiedy w ogóle nie mam pojęcia, co się dzieje i no i muszę w coś zawistować? No to teraz znowu, przeciwko bezatu, Najbardziej bezpieczny i jednocześnie agresywny wist, no to jest pełny sekwens. Mamy jakiegoś tam as, król, dama, walet dziesięć, no to <laughs> lecimy po prostu z tym i bierzemy pięć lew po górze, prawda? Tak samo król, dama, walet dziesięć, no też bardzo bezpieczny wist. Wytrącamy tego asa i mamy gotowe lewki, także no myślę, że to jest w miarę intuicyjne, nie za bardzo trzeba to tłumaczyć. Następnie druga kategoria wistów, no to są wisty spod asa króla albo w tego asa lub króla, czyli tutaj możemy się z partnerem znowu umówić na te zrzutki, partner nam tutaj dorzuci jakąś kartę, wskazując, czy, czy należy kontynuować ten kolor, czy nie, albo zrzuci nam ile ma, ile ma kart w tym kolorze. To też nam znowu ułatwi rozliczenie rąk i będziemy mieli informację o tym, czy kontynuować dalej ten kolor. Następnie mamy wist samych blotek, czyli znowu tutaj ten bezpieczny, pasywny wist, który generalnie nie wypuszcza żadnej lewki, nie, nie wistujemy spod żadnej figury, nie dajemy informacji rozgrywającemu o tym, gdzie są jakieś figury, które on musi sobie potrafiać, powyrabiać, impasować w którą stronę i tak dalej. Także same blotki to jest ten wist, który powinien być rozważany, zanim zdecydujesz się na wist spod czwartego króla albo spod czwartej jakiejś tam figury. Dalej. Mamy wisty z niepełnego sekwensu, czyli mamy jakiś ten król dama, czwarty mariaż albo piąty, no piąty nie, no bo wisty generalnie z, z pięciokartu, no to było na poprzednim slajdzie, chcemy się na niego zdecydować. Ale spod czwartego honoru, no tutaj spod czwartych dwóch honorów, no tutaj znowu, no jest to dość ryzykowne. Także to jest dopiero czwarta z kolei konfiguracja, którą powinniśmy rozważać. Potem mamy w ogóle pojedynczą figurę albo jakieś takie widły, czyli król walet albo dama dziesięć albo as dama. To też jest coś, co chcemy rozważać na samym końcu, no bo raczej as dama chcemy zarżnąć króla rozgrywającego tym asem lub damą, no nie? No czasami król będzie w stole, więc as jest w ekspasie, nic się nie dało zrobić, no ale nie ułatwiaj tego na wiście, nie wistuj od razu z, z takiej konfiguracji, tylko rozważ te bardziej atrakcyjne konfiguracje, które są wyżej w hierarchii. No dobra, to wisty przeciwko bezatu załatwione, lecimy teraz z kolorem. Jakie mamy tutaj przesłanki? No generalnie chcemy iść z krótkości. Lecimy z krótkości, partner ma asa albo jakiś tam król dama, a potem się utrzyma, no daje nam przebitkę oczywiście, nie? No to z singla przeważnie jest to dobry pomysł. Liczymy, że partner ma tego asa, albo że w jakimś tam drugim okrążeniu rozgrywającemu się jeszcze nie uda ściągnąć tych atutów, no dostaniemy tą przebitkę, weźmiemy tą nadmiarową lewę, także super. Z dubla też jest ok, ale tutaj jeżeli to był kolor licytowany przez przeciwnika, no to znowu raczej powinniśmy się zatrzymać, bo raczej będziemy pomagali znowu rozgrywającemu rozegrać ten kolor, wyrobić ten kolor. No i rzadko tak będzie, że partner będzie miał takie wartości, żeby móc nam, nie wiem, wziąć dwie szybkie lewy i wtedy dać tą przebitkę. Także dubel jest ok, ale nie jeżeli to był kolor przeciwnika. Dalej znowu, jeżeli mamy kontrolę atutową, czyli nie wiem, rozgrywający ma jakiś kolor, który głosił w licytacji, a my za tą jego ręką w tej pozycji wistującej mamy na przykład w tym kolorze as dama dziesięć, coś takiego, albo król walet dziewięć, albo w ogóle mamy dama walet dziesięć dziewięć, pełny sekwens. No to wtedy nie wistuj z krótkości, no bo ty i tak masz naturalne lewy za tymi lewami atutowymi rozgrywającego, prawda? I tak weźmiesz lewy na ten kolor atutowy, więc nie wistuj wtedy z krótkości, zawistuj wtedy coś innego, wyrabiaj wtedy lepiej jakiś boczny kolor, no a te lewe atutowe i tak ci się będą należały, także nie musisz brać na nie przebitek. Okej, teraz kwestia wyboru wistu agresywnego czy pasywnego. No i znowu, agresywny dajemy wtedy, kiedy chcemy wyrabiać lewy, czyli tutaj znowu, nawet jak mamy tego gołego Mariasza, jakiś król dama czwarty, no i raczej ryzykowne to jest, nie chcemy z tego wistować spod tego Mariasza czwartą najlepszą, no ale chcemy wyrabiać lewy, bo nie wiem, gramy jakiś kontrakt cztery pik, bronimy jakiegoś kontraktu wysokiego cztery kier, cztery pik albo pięć trefl, no to chcemy wyrobić chociaż tą jedną lewkę, nie chcemy tutaj dać rozgrywającemu jakby darmowego tempa, żeby on sobie mógł gdzieś tam wyrobić coś swojego, no to wtedy dajemy ten wist agresywny, chcemy jak najszybciej obłożyć ten kontrakt. No i znowu sytuacja przeciwna, czyli też coś, o czym mówiłem już. Jeżeli rozgrywający będzie miał dużo rzeczy, które musi trafiać, mamy jakieś tam pojedyncze figury we wszystkich kolorach, no to chcemy dać wist pasywny, niech on sam się męczy, niech on sam się tutaj głowi nad tym, gdzie są te figury ulokowane, nie pomagajmy mu na wiście w rozgrywce tych kolorów. Okej, co jeżeli nie ma żadnych przesłanek? No to znowu mamy hierarchię taką bez niczego, czyli kurczę, no nie wiem w co, jaka jest w ogóle, jakie wisty są najlepsze. No i generalnie to jest dość podobne do tego, co było przeciwko Bezatu, czyli mamy pełny sekwens, bezpieczny, agresywny, to jest jasne. Następnie mamy znowu ten as król. Tutaj fajnie jest się dogadać z partnerem, że przeciwko grze w kolor, jeżeli zawistujemy w króla, no to chcemy, żeby partner nam rzucił ilościówkę. Teraz jeżeli partner ma dubla, no to super, super opcja, no bo zgrywamy asa i lecimy kolejną kartą do przebitki, jeżeli tam się kolor odpowiednio dobrze dzieli i tak dalej. Także to jest super opcja do stosowania. Dalej mamy honory sekowe, czyli to jest taki ten dubel, ale dodatkowo połączony z tą konfiguracją, że mamy te, te honory zamiast blotek. Czyli też dosyć atrakcyjny wist. Zagrywamy tą młodszą figurą, potem starszą. Teraz jeżeli partner tam dojdzie do głosu w którymś momencie, no to będzie wiedział, że zawistowaliśmy z tych sekowych, mieliśmy krótkość, dubla, no i będzie nam w stanie posłać lewę przebitkową jakąś na przykład. Dalej mamy znowu wist samych blotek, czyli zauważcie, zanim zdecydujecie się na tą czwartą najlepszą spod króla, spod damy, czy no spod asa w kolor, to już w ogóle, kurczę, no nigdy nie wychodź spod asa w kolor, nie? Zdecyduj się na te same blotki, na jakiś wist pasywny, taki bezpieczny, nie wypuszczający żadnej lewy. Pozwól się to rozgrywającemu trochę potrudzić oczywiście, nie? Dalej mamy znowu ten niepełny sekwens, czyli to jest ta kolejna jakby konfiguracja w tej całej hierarchii. Już też o tym gadaliśmy. No i teraz znowu, jeżeli potrzeba ci wyrabiać te lewy już teraz, szybko, no to zatnij tego króla, zatnij tą damę i, i stwórz sobie szansę na obłożenie tego kontraktu. No ale w większości przypadków będziesz chciał wy- wybrać wist bardziej bezpieczny. Dalej mamy konfigurację z jakąś krótką figurą, czyli drugi król, druga dama albo drugi walet, coś takiego. No ewentualnie dwie te figury. No tak samo, raczej się powstrzymaj, być może to są te figury, to jest ta figura, którą rozgrywający będzie musiał impasować. Po co mu zgrywać na wiście to, jeżeli on sam podczas rozgrywki będzie musiał to impasować albo zgadywać i odda wtedy dwie lewki na te, na te dwa honory twoje. Także powstrzymaj się, wy, wybierz wist bardziej bezpieczny.
No i dalej mamy spod pojedynczej figury, czyli to jest ta ostatnia opcja, w której no decydujemy się, dobra, nie mamy nic innego, no musimy coś wybrać, także lecimy spod tego króla, spod tej damy ostatecznie. No ale znowu, niech to nie będzie as, ten as to jest po prostu ostateczność. No może być tak, że masz, nie wiem, masz jakieś tam wszystkie, we wszystkich kolorach masz po asie, no to wtedy musisz coś zagrać oczywiście. No i tutaj znowu są takie głosy, jest taka zasada, że no to już lepiej zatnąć tego asa, żeby nie wypuszczać lewki. No bo tutaj największe niebezpieczeństwo jest oczywiście takie, że zawistujemy spod tego asa, no a w stole będzie jakaś tam, nie wiem, albo singlowa blotka, albo <laughs> singlowy król, no i dajemy lewkę, a ten nasz as już nigdy nie weźmie. No także to jest to największe niebezpieczeństwo. No ale niekiedy zdarzy się tak, że nawet no, to wyjście spod tego asa będzie w jakiś tam sposób usprawiedliwione, no ale to już jest jakaś tam ostateczność oczywiście. Dobra, tu jeszcze zanim do tych asów przejdziemy, no to jeszcze mamy dwie niepowiązane figury, czyli te widełkowe figury. Czyli znowu, no nie patrz na to, lepiej zachowaj tą konfigurację, jeżeli to rozgrywający będzie miał teraz ten as dama albo jakiś król, król walet, no to chcesz mieć te figury za jego figurami, które będą zabijały te jego figury, prawda? Także znowu, no nie wychodź spod tych twoich figur, no bo wtedy daj, dajesz darmowe lewki rozgrywającemu na honory figury, na które on nie powinien był nigdy wziąć tych lewek. No i tutaj ostatni punkt, no to jest właśnie ten dowolny kolor z asem, czyli no, czasami się tak zdarzy, trzeba będzie wyjść spod tego asa albo zagrać tym asem, no ale tak jak to też było przy bezatu, asy kontrolują kolory, także to jest zawsze to tempo, możesz przepuścić raz, możesz zaczekać, aż partner ci coś tam zrzuci w drugim okrążeniu, także as to jest potęga, nie zgrywaj tego asa od razu, no bo najczęściej wtedy będziesz ułatwiał tą rozgrywkę rozgrywającemu. No i dobra, mamy ostatni punkt, wisty w atu, wisty w trumfa, kiedy to się robi? Pierwsza część. Jakie mamy argumenty za? No to jest coś już, o czym też było wspomniane, czyli mamy rozgrywkę na przebitki. Spodziewamy się, że rozgrywający będzie chciał klepać na jednej i drugiej ręce, no to wtedy wistujemy w atu, niezależnie od tego, czy też tam mamy jakąś figurę w tym atu, no lecimy, bo po prostu chcemy jak najszybciej łączyć te atuty, no i udaremnić mu tą jego strategię, prawda? Czasami nawet kosztem stracenia własnej lewy w tym kolorze. No ale to znowu, nie zawsze, no trzeba to też umiejętnie oceniać. Okej, druga sprawa, kontrola koloru roboczego. Czyli jeżeli mamy sytuację, w której spodziewamy się, że rozgrywający będzie wyrabiał jakiś kolor w dziadku, a my na przykład mamy wartości za tym kolorem, jakiś na przykład as dama, a on w stole się wyświetli prawdopodobnie jakiś król walet dziesięć, no to znowu chcemy, żeby albo partner dał wist w, w atu, albo to my chcemy kontynuować łączenie tych atutów w dalszej części bronienia tego kontraktu, no bo spodziewamy się, że jeżeli rozgrywający nie wyrobi tego koloru w dziadku, no bo my mamy całkiem niezłe jakby to zatrzymanie i cały czas będziemy go trzymać, kontrolować, no to wtedy najczęściej będzie on miał jakiś inny kolor krótszy w tym dziadku i będzie chciał przebijać swoim długim kolorem e, lewami atutowymi w dziadku. Także wtedy też jest to bardzo dobry pomysł, żeby łączyć te atuty, żeby udaremniać mu tą strategię. Okej.
Jeżeli znowu kontrolujemy wszystkie kolory, czyli generalnie mamy jakieś tam zatrzymania, jakiś król dziesięć, gdzieś tam mamy zacinkę w każdym kolorze, no to wtedy wist w atu też jest całkiem bezpieczny, pasywny, no nie wistujemy spod tych honorów, nie wistujemy spod tych figur, nie ryzykujemy utraty tej lewy. Także wistuj w atu, łącz atuty, oddajesz tempo, co prawda jest to taki wist pasywny, no ale przynajmniej bezpieczny, nie wypuszczający lewy i być może kontraktu. No i ostatnia rzecz, przewaga siły, ograniczamy przebitki. Czyli znowu, jeżeli przeciwnicy z jakichś powodów wylądowali w kontrakcie i z licytacji widać, że wy z partnerem macie przewagę siły, macie ponad dwadzieścia punktów, no to znowu jedyną opcją, jaką mają rozgrywający z dziadkiem na zrealizowanie tego kontraktu, no to jest wzięcie dodatkowych lew na przebitki, no bo figur honorowych, jakby punktów honorowych nie mają zbyt dużo, no bo wy wiecie, że wy macie przewagę, prawda? Czyli jeżeli doprowadzicie do sytuacji, w której wyczyścicie to rozdanie z tego koloru atutowego, no to ostatecznie te figury wezmą wam dodatkowe wlewy. A tak, jeżeli nie będziesz łączył tych atutów, no to rozgrywający może je wykorzystać do wzięcia tych dodatkowych lewek, no i czasem realizacji kontraktu. Także chcesz mu to udaremnić, chcesz wtedy mu zawistować w tego atuta. Okej, no to wszystko fajnie, są argumenty za, no ale są też przeciw. Co my tu mamy? No wyrabianie lew, czyli znowu, jeżeli potrzebujesz wyrabiać lewy, no to chcesz dać wist agresywny, chcesz dać jakiś wist właśnie z sekwensu, albo ostatecznie z tego mariasza, czy z jakiegoś tam dama walet, coś takiego. No wist w atu jest generalnie pasywny, jest, spodziewamy się, że raczej rozgrywający z dziadkiem, jeżeli oni wybrali ten kolor jako atutowy, no to mają w nim pełną kontrolę, także to nie będzie wist, który, nie wiem, pomoże ci wyrobić dodatkowe lewy, a nawet jeżeli, no to to i tak byłyby lewy, które byście brali, no bo to jest kolor atutowy, więc rozgrywający będzie musiał przez niego przejść. Także z tego trzeba sobie zdawać sprawę. Jeżeli potrzebujesz wyrabiać lewy, no to być może wist w atu no nie jest odpowiedni, bo jest zbyt pasywny. Następnie będą takie sytuacje, że rozgrywający będzie miał jakiś bardzo długi kolor atutowy w swojej ręce, ale na przykład będzie brakować mu w tym, w tym kolorze, nie wiem, jednej figury. I może się okazać, że w dziadku będzie renons w tym kolorze. Także znowu, nie jest zbyt częsta sytuacja, rozgrywający raczej, raczej, raczej będzie chciał sfitować jakiś kolor z partnerem, no ale czasami po blokach zwłaszcza, jeżeli ten kolor jest dosyć długi, no to może się tak zdarzyć, że w dziadku jest renons i teraz jeżeli zawistujesz w atu, no to wykonujesz darmowy impas temu rozgrywającemu. Jakby bez tego twojego wistu, no on nie miałby jak zagrać w to atu z dziadka, no bo w dziadku nie ma żadnego atuta, także no nie wyimpasuje partnerowi tej figury, choćby nie wiem co, a ty wistując w to atu, no stwarzasz takie ryzyko, stwarzasz taką szansę, jest takie niebezpieczeństwo, prawda? Także znowu, no jest to kolejna przesłanka, e, która powinna cię powstrzymać przed wistem w atu, jeżeli spodziewasz się, że no może być taka opcja. Możesz wyborować partnerowi jakąś tam trzecią damę albo, nie wiem, drugiego króla czy coś takiego. No dobra, no i trzecia sytuacja, ryzykujemy utratą własnej lewy atutowej. Czyli znowu, no jest to coś, co wymaga odpowiedniego szacowania, umiejętnego gdzieś tam jakby wyobrażenia sobie tego, co się będzie działo w rozdaniu. I tutaj znowu musimy to ocenić, czy Jak nie wyjdę w atu, no to rozgrywający będzie grał na przebitki i weźmie dużo tych nadmiarowych lew. Ale jak wyjdę w atu spod jakiejś tam damy albo króla, no to znowu mogę ryzykować tym, że nie wezmę już tej lewy na tego atuta, bo rozgrywający będzie miał wyjaśnioną sytuację w tym kolorze. Także tutaj znowu, no, czasami stracisz tą lewę, ale udaremnisz jakąś tam strategię wzięcia jeszcze większej ilości lew przez rozgrywającego, no a czasami po prostu stracisz tą lewę, także być może wtedy należało się powstrzymać od tego wistu. No i tutaj znowu oczywiście wchodzi w grę to, czy masz jakieś alternatywy, czy boczne kolory też mają jakąś perspektywę, są jakąś rozsądną alternatywą do tego, co, do tego wistu atutowego. Także nad tym też trzeba się zastanowić. No i generalnie to by było na tyle. Także to jest taki wielki skrót z tego szkolenia na stronie kanału P Z B S na YouTubie. Oczywiście tak jak zwykle daj znać, czy materiał się podobał, czy podoba Ci się to podsumowanie, czy może stosujesz jakieś inne techniki wistowe, jakieś alternatywne systemy, jakiś combine, jakiś może właśnie wist naturalny. Tutaj jeszcze tak nadmienię na marginesie właśnie znowu z tym pytaniem o te systemy wistowe przeciwników, bo często przeciwnicy mówią tak, że pytasz ich o ten wist, a oni mówią, nie, my tam naturalnie wistujemy, nie? I oni często nie zdają sobie sprawy, że wist naturalny to też jest określony zbiór zasad i określony zbiór jakichś tam reguł wistowania. Także upewnij się, że ej, ale na pewno wist naturalny, czy po prostu wist byle jaki, spod grubego palca, że nie macie jakichś ustaleń konkretnych, no bo ludzie tak czasem mówią, że naturalnie, naturalnie, no bo nie stosują żadnych tam ustaleń, no to upewnij się wtedy, czy to jest wist naturalny, naturalny, czy to jest taki wist, jak mi się, jak mi się uda, jak mi się wyjdzie, tak mi się wyjdzie, no nie, no bo to też jest znowu coś, co może gdzieś tam wprowadzać jakiś zamęt, no i lepiej o tym wiedzieć, potem masz też jakąś opcję, jakąś, jakiś fundament w przypadku, gdybyś wzywał sędziego, no to zawsze jak zapytałeś o ten system wistowy, a przeciwnicy udzieli ci, udzielili ci jakiejś informacji, no to na tej podstawie możesz już budować jakiś ten swój case, że no nie wiem, przeciwnicy wprowadzili cię w błąd, albo udzielili niepełnej informacji, albo nieprawidłowej i tak dalej, i tak dalej. Także zawsze pytaj, no i trzymaj się, życzę ci, żebyś tam obkładał te kontrakty. Elo.